Ziomal najebany piłuje tę mordę jak Bruce Buffer. Siedzi we mnie małe miasto, jestem kurwa z walk upper. Pisze do mnie pojebana, co mi zrobisz, jak mnie złapiesz? Wpadła tutaj po temacie, jedna noc po temacie.
Ziomal najebany piłuje tę mordę jak Bruce Buffer. Siedzi we mnie małe miasto, jestem kurwa z walk upper. Pisze do mnie pojebana, co mi zrobisz, jak mnie złapie? Padła tutaj po temacie, jedna noc i po temacie. Siedzę ze szlaufem po winach i na kurwa speaker znaczy. Ty chcesz zostać kurwa gwiazdą, rób aferki, nagram rapy. Wczoraj byłem z małolatą, co zarabia na show up. Twój ziomal swagger to zwykły gównojad jak karaszy. Zarobiłem to na bębnie, no to chwalę się na bębnie. Ja na boju zawodnikiem biorę w hotel cheerleaderkę. Na backstage'u same szlaufy, co się lubią pogrzać perkę. Zioma serce 300 BPM-ów, wyzwaniaj po Znam psycholkę, co za wieczór na skandalu odda nerkę. Liczyła na to, że dostanie chociaż buzi. Jak nie dzwonisz do mnie z forsą, to nie wiem, po chuj mnie budzisz. Ja na bicie pojebane wizje mam jak ziom pod Młodzi chcą numerów, każdy cieszy ich jak sama. Ty, same złe rzeczy, jak mowa o moich zwyczajach. Ty, zacznę bić brawo jak do
Nie strzelamy.
Kliknąć, bo się kręciłeś.
Powiedz przepraszam, powiedz.
Przepraszam, jeszcze ci ten. Zaszczeknę.
Dobra, dawaj.
Temacie, jedna noc i po temacie. Siedzę ze szlaufem po winach i na kurwa speaker znak. Ty chcesz zostać kurwa gwiazdą, rób aferki, naglam rapy. Wczoraj byłem z małolatą, co zarabia na show up. Twój ziomal swagger to zwykły gównojad jak
Gdzie wy jesteście na dokach już?
Tego.
karaszy. Po temacie, po temacie, po temacie, po.